Witajcie na kanale Polka w Holandii. Zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam, jak przygotowuję kalendarz adwentowy dla Marcina i tym samym chciałabym zainspirować może Was do stworzenia takiego kalendarza dla swojej drugiej połówki. Mi się wyświetlało bardzo dużo takich kalendarzy, głównie dla dziewczyn, z jakiegoś Douglasa, Sephory i pomyślałam, że fajnie by było stworzyć taki indywidualny kalendarz dla Marcina. On się na pewno tego nie spodziewa i mam nadzieję, że się ucieszy, bo ja miałam ogromną radość przy tworzeniu tego, wymyślaniu. Także no, mam nadzieję, że go zaskoczę i że będzie zadowolony z tych prezentów. W sumie przygotowywanie go, wymyślanie już zaczęłam w październiku i zamawianie tych rzeczy, ale muszę teraz podokupywać parę rzeczy, także chodźcie ze mną. Pierwszy przystanek Jysk. Dzisiaj mamy czwartek, więc chcę wykorzystać to, że sklepy są troszkę dłużej otwarte niż normalnie. Tak to by mi została tylko sobota na takie zakupy. No ale tak to będę miała weekend wolny. W sumie do Jyska weszłam tylko po papiery takie do pakowania, bo już kiedyś tutaj byłam i widziałam właśnie, że są ładne. I takie karteczki do przyczepienia numerków. Chciałam jeszcze wziąć kubek świąteczny, ale no one mi się podobają, ale nie wiem, czy to jest w Marcina stylu. On bardziej woli takie pstrokate. Może w Actionie znajdę coś bardziej w jego stylu. Dobra, to mam już w co zapakować prezenty, a teraz jeszcze <laughs> muszę kilka dokupić. No to lecimy z kolejnym przystankiem Action. W ogóle pamiętam, jak się wprowadziliśmy tutaj do Holandii w 2018 roku i weszliśmy pierwszy raz do Actiona. W Polsce jeszcze nie było tego sklepu, to byliśmy tacy podjarani. Boże, ile to jest fajnych rzeczy. Że takiego sklepu nie ma w Polsce. No ale po latach już jest. No i Polacy też pokochali Action. Kurczę, czy to by mu się spodobało? W tamtym roku był taki cały Mikołaj, ale potłukł nam się jeden. A tu jest fajnie ze stojakiem. No, zastanawiam się, zastanawiam, ale chyba wezmę to. Kurczę, mam nadzieję, że mu się to spodoba. Aha, z tej strony jest puste. Na pewno muszę kupić parę słodyczy. Ostatnio mówił, że to mu bardzo smakują. To weźmiemy. No i weźmiemy do zestawu jeszcze resztę Kindera. Polecimy klasykami, <laughs> wszystkim, co Marcin lubi. No i właśnie podjechałam dlatego do Jyska po papier, bo tutaj mi się średnio podobają te papiery, takie bardzo pstrokate. I jeszcze jest taki, albo taki. Kurczę, nie wiem, nie wiem. Jestem taka niezdecydowana. Tyle przeczytam, te Boże, niech mi ktoś pomoże. Słodyczy ciąg dalszy i to by było w sumie na tyle ze słodyczy. Dobra, jednak wziąłam ten kubek. Teraz czas na parę kosmetyków. Szukając pomysłów na te prezenty, zapytałam się też przyjaciółek, czy mogą mi coś doradzić, pomóc coś wymyśleć, bo 24 prezenty, no to już mi się naprawdę moja wyobraźnia kończyła. I Ada mi podpowiedziała, żeby kupić zapach do auta, więc idę do Ritualsa i tam coś wybiorę. No i mamy takie zapachy, ten bardziej dla kobiet, tu jakiś herbaciany, eukaliptus i rozmaryn, no i taki, zdecyduję się na ten.
Amber i Musk, nie wiem, ale wydaje mi się, on najbardziej będzie pasował Marcinowi. Dobra, Marcin pojechał na saunę, więc to jest ten czas, kiedy jestem sama w domu i mogę po prostu zmontować ten kalendarz bez jego obecności. On ogólnie się domyśla, że coś dla niego szykuję, ale wiecie, nie wie, co to będzie. Także jestem mega podekscytowana i zaczynam pakowanie tego. I pokażę Wam teraz od 1 do 24, co mam, chociaż brakuje mi jednej rzeczy, którą muszę zamówić i to będzie gra, o której mi mówił, że bardzo by ją chciał. Numer 1 to będzie taki termos obiadowy. Marcin pracuje na budowie, więc na przykład rano, jak zostanie mi jakiś obiad z poprzedniego dnia, makaron z sosem czy coś takiego, zupka, to będę mogła mu tutaj odgrzać ją rano i po prostu włożyć do tego termosu i będzie mógł sobie zjeść ciepły posiłek w pracy. Myślę, że to jest przydatny bardziej prezent niż taki, wiecie, <laughs> fajny cool. No ale pomyślałam, że to będzie bardzo spoko dla niego. W drugi dzień będzie jakby dodatkowa część do prezentu numer 1, takie sztućce turystyczne, żebym miał po prostu je przeznaczone tylko do pracy. No i to po prostu jest taki, wiecie, część druga <laughs> prezentu numer 1. Numer 3 to taka zwykła koszulka do biegania. Mówił mi jakiś czas temu, że chciałby sobie taką kupić. A numer 4 to koszulka taka termoaktywna. Nie wiem, czy ją wykorzysta też do pracy, czy do biegania. Też zamówiłam z Decathlonu, taka z długim rękawem. Cyk. Myślę, że będzie spoko dla niego. Prezent numer 5, on na pewno się z tego ucieszy. <laughs> Czteropak piwa Chouffe. Piliśmy go w Belgii i bardzo nam smakował, a że piąty dzień to będzie akurat piątek, no to niech chłop ma. No i teraz dzień szósty. Zamówiłam zegarek Casio z Empiku. Zaraz Wam go tu pokażę. Taki sportowy, zwykły klasyczek. Myślę, że no ciężko, żeby mu się to nie spodobało, bo jest po prostu no taki, wiecie, klasyczny, zwykły, standardowy. No i kolejne dni to już takie klasyczki świąteczne, bokserki i trójpak skarpetek świątecznych. W ogóle zamówiłam je w Polsce z Cornette, to jest taka nasza firma z Sieradza. I ogólnie zamówiłam dużo rzeczy do Polski i mama mi to po prostu spakowała w jedną paczkę i wysłała tutaj. No i dlatego one są tak rozpakowane, ale ja je ładnie zapakuję w papier świąteczny, także będzie git. Numer 9 to już te kubki świąteczne, które Wam pokazywałam na początku filmiku z Actiona. A numer 10 to do kubeczków taka herbatka świąteczna, Białe Święta owocowa. My lubimy ogólnie, Marcin też uwielbia takie herbaty, co wieczór nam robi różne herbaty, także myślę, że to na pewno będzie taki miły akcent. Numer 11 to taki zestaw kosmetyków z Nivea.
Kolejne 3 numery to są różne takie mini gry z Empiku. Quiz 200 pytań. Kolejna, no to Polej, to bardziej taka imprezowa gra, wiecie, towarzyska. I ostatnie takie magnesy. Ja widziałam dużo filmików na TikToku, że wiecie, są te magnesy, takie sznurki. Może Wam tu pokażę screena, jak znajdę. Taka po prostu mini gra, można grać w 4 osoby, ale w 2 też. Numer 15 to po prostu zwykły dezodorant. A numer 16 taki uchwyt na telefon do roweru. Ja sobie kiedyś taki uchwyt kupiłam i zawsze Marcin trochę narzekał, że on nie ma takiego uchwytu, więc po prostu pomyślałam, że ucieszy się po prostu z tego, mam nadzieję. <laughs> 17 to dwie maseczki do twarzy. Marcin ogólnie, jak ja sobie nakładam, to on też sobie lubi nałożyć maseczkę, raczej robimy to wspólnie, więc to są takie specjalne dla niego maseczki. On pracuje na budowie, nie smaruje żadnymi się kremami, więc często ta twarz jest po prostu taka, wiecie, pracuje na dworze w zimie, jest taka podrażniona, więc przyda się. Jak kalendarz adwentowy, to nie mogło zabraknąć słodyczy. Tu mamy zestaw z Kindera. A numer 19 to whisky Jim Beam, Coca-Cola i Ferrero Rocher. Ale ja nie zrobię tego tak, wiecie, zwyczajnie, tylko widziałam na internecie filmik, zdjęcie, jak po prostu z tego można stworzyć wiertarkę. Jak się zapakuje po prostu w papier, to będzie wyglądało jak wiertarka. To mam nadzieję, że mi się to uda. Zaraz Wam pokażę. No i zobaczcie, tak się prezentuje ta wiertarka. Jak zapakuję ją w papier, no myślę, że będzie mega to przypominało wiertarkę. No i Marcin się zaskoczy, bo wiadomo, że on taki sprzęt ma. No i myślę, że jak otworzy, to się ucieszy, że to jednak nie jest wiertarka. Kolejny prezent to zwykły czarny, bawełniany golf z Ochnika. Marcin raczej się ubiera tak na sportowo, także taki czarny, klasyczny golf myślę, że mu się przyda nawet na święta. Bo on zawsze narzeka, że nie ma się w co ubrać, wiecie, jak musi się ubrać tak bardziej elegancko. Numer 21 to taki zapach do auta z Ritualsa. Numer 22 to część dalsza ze słodyczy. No i 23 dostanie tą grę. Wiem, że bardzo ją chce, bo mówił mi o tym już kilka razy, także to będzie super dla niego niespodzianka. No i 24 dostanie perfumy Caroliny Herrery Bad Boy. On ich używał na naszym weselu. Wiem, że już mu się skończyły, także myślę, że to będzie dla niego miłe zaskoczenie. No i to by było na tyle. Teraz się biorę za pakowanie tego, czyli najgorsze przede mną. Mam już numer 1. Udało się, słuchajcie, spakowałam już wszystko. Zobaczcie, jak fajnie wygląda ta wiertarka. Mega to wygląda. Mam nadzieję, że Marcin się ucieszy. Dajcie znać w komentarzu, czy spodobałby Wam się taki kalendarz adwentowy. Ja bym się mega cieszyła. Mam nadzieję, że Marcina to ucieszy. Ja miałam bardzo dużo radości przy tworzeniu tego, przy organizowaniu, wymyślaniu. Naprawdę ogrom frajdy mi to sprawiło, także myślę, że otwieranie tych prezentów będzie jeszcze większą przyjemnością.
No a Was zachęcam do stworzenia takiego kalendarza, nie konkretnie takiego, ale po prostu kalendarza adwentowego dla kogoś, kogo po prostu kochacie. Pamiętajcie, że to może być mama, tata, siostra, brat, dzieci, obojętnie, ale naprawdę jest to takie fajne, kreatywne i właśnie grudzień jest takim wyjątkowym czasem, gdzie można takie coś stworzyć. Wiadomo, że w kalendarzach, które ewentualnie Wy stworzycie, te prezenty będą zupełnie inne niż te, które ja stworzyłam dla Marcina. Właśnie to jest fajne, że można stworzyć tak indywidualnie, pod każdego, jakieś drobne, większe prezenty, które po prostu mogą ucieszyć drugą osobę. To już by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!